Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest 22 niedziela zwykła i czytamy fragment z Ewangelii Świętego Marka z 7 rozdziału, wiersze od 1 do 8, od 14 do 15 i od 21 do 23. Zebrali się u Jezusa faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy i zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: Dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: Słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Wszystko to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Tak właśnie. Oto jest dzisiejsza Ewangelia i tak sobie myślę od rana, że ta kontrowersja między Jezusem a faryzeuszami to nieustannie trwa, bo my wszyscy mamy tendencję do faryzeizmu właśnie, bo w ogóle, tak może zaczynając od końca, cała ta kontrowersja to jest zbudowana na płaszczyźnie rozumienia tak zwanej czystości i nieczystości. Czystość i nieczystość, czystość i nieczystość, czyli nieczysty to jest akataros, nie? Czysty to jest kataros.
To wyraża taką ideę, że ja jestem pozbawiony obcych domieszek, że to ta czystość w rozumieniu kataros to mówi o wolności od jakichś takich obcych domieszek, niepotrzebnych obcych zanieczyszczeń, prawda, czegoś, co zostało domieszane, wrzucone niepotrzebnie. No trochę tak jak woda, prawda, nie? Że im więcej tam nawrzucamy, tym bardziej jest nieczysta. Natomiast jeżeli ją przedestylujemy, mamy wodę destylowaną, no to jest właśnie czyściuteńka, bo nie ma tam żadnych innych domieszek, jest tylko H2O, prawda? Natomiast im więcej jest innych składników niż H2O, tym bardziej ta woda jest nieczysta, prawda? Więc to chodzi o taką czystość i nieczystość, nie chodzi o takie zwykłe pobrudzenie, ale właśnie o taką wolność od domieszek. I teraz, co jest bardzo ważne w kwestii czystości i nieczystości, że Żyd był zdolny do tego, żeby uczestniczyć w kulcie, stawać przed Bogiem, w ogóle być w relacji z Bogiem i z ludźmi, bo to bardzo ważne, że nieczysty człowiek, który zaciągnął tak zwaną nieczystość, był niezdolny. Automatycznie był niezdolny do tego, żeby mieć kontakty z innymi Żydami, członkami narodu wybranego i niezdolny do tego, żeby mieć kontakt z Bogiem, żeby uczestniczyć w tak zwanym kulcie, żeby w ogóle mieć jakąkolwiek relację z Bogiem. Musiał przechodzić proces oczyszczenia, dopiero był zdolny do tego, żeby wrócić do wspólnoty ludzkiej, do wspólnoty z Bogiem. Więc nieczystość czyniła człowieka zupełnie niezdolnym do relacji. Nie? Właśnie. I teraz w związku z tym tak naprawdę w dzisiejszej Ewangelii chodzi o relację, nie? O to, co mnie czyni zdolnym czy niezdolnym do relacji, prawda? Do relacji z Bogiem i z ludźmi. Zobaczcie, że to cały czas chodzi właśnie o to, o czym mówił Jezus, nie? Będziesz miłował Boga całym swoim sercem, umysłem, całą swoją duszą i ze wszystkich twoich sił, a bliźniego swego jak siebie samego, nie? Relacja moja, relacja z Bogiem, ze sobą samym i z innymi ludźmi, nie? Że ciągle chodzi o relację. No i teraz problem jest taki, że tak zwana nieczystość czyni mnie niezdolnym do relacji. No i teraz, co właściwie czyni mnie nieczystym? Kiedy ja mam obce domieszki? I teraz zobaczcie, że cały nasz problem jest taki, cały problem faryzeizmu jest taki, że kwestię czystości my rozważamy bardzo zewnętrznie. Nie? To właśnie to jest symboliczne, to mycie rąk takie bardzo dokładne, takie przez pocieranie pięścią, bo to zwrot ten grecki tu użyty, ten no, jest taki nie do końca trochę jasny, bo mówi o użyciu pięści i raczej nie o rozluźnieniu pięści, ale właśnie o takim bardzo dokładnym szorowaniu, prawda, żeby zmyć jakiekolwiek pozostałości, prawda, po moim, tam gdzieś, po mojej pracy całego dnia, po moim byciu gdzieś tam wśród innych ludzi, bo mogłem tego dotknąć, tamtego i w ogóle. Jezus tego nie podważa w ogóle konieczności mycia rąk czy konieczności mycia naczyń, tylko podważa fakt taki, właśnie rozumienie tej naszej czystości przez skupienie się na czymś takim zewnętrznym. On to nazywa Jezus bardzo ładnie obłuda, czyli hipokryzja. Mówi obłudnicy, hipokrytes.
Hipokritaj właściwie, hipokritoj, nie? Hipokrites to jest aktor grający w masce, nie? Czyli jakby no, na zewnątrz prezentuje zupełnie inną tożsamość niż to, co mam wewnątrz, prawda? No to wynika z naszego skupienia się na tym, co zewnętrzne, że jeżeli ja poprawnie tam pozaliczałem jakieś zobowiązania, to, tamto i owamto, poprawnie wykonałem to, co na zewnątrz, prawda, to mam prawo pielęgnować sobie przekonanie, jak to ze mną jest wszystko w porządku, jak to jest ze mną wszystko super, jaki to jestem lepszy od innych i tak dalej. I teraz im więcej jest we mnie takiego przekonania, że jestem lepszy od innych, że jest ze mną wszystko super i w ogóle inni ci, co nie robią tego wszystkiego tak, jak ja to robię i nie wykonują, prawda, różnych swoich zobowiązań i obowiązków tak, jak ja doskonale to wykonuję, im więcej właśnie jest tego skupienia na sobie, tym tak naprawdę to oznacza, że jest gorzej ze mną. Tym gorzej ze mną jest tak naprawdę. Nie? Tym gorzej ze mną jest, bo Jezus cały czas próbuje nam wytłumaczyć i to robi z miłości. Bo widzicie, to też trzeba zrozumieć, że Jezus wychodzi nam naprzeciw i próbuje coś wytłumaczyć, nie dlatego, że On coś z tego ma. Nie dlatego, że Bogu coś brakuje do szczęścia, że Bogu brakuje do szczęścia to, żebym ja był z Nim, czy żebym ja był szczęśliwy. To nie jest tak, że Bogu coś brakuje do szczęścia. Bóg sam w sobie jest w pełni szczęścia, w pełni radości. Nie? Natomiast w Jezusie Bóg wychodzi nam naprzeciw nie dlatego, że Mu coś brakuje, czy że On coś musi, tylko dlatego, że chce nas przekonać, że On chce się z nami tym szczęściem swoim podzielić, chce nas wprowadzić w to szczęście. On się dzieli z nami tajemnicą swojego szczęścia. Nie? Bo myśmy się zwrócili w zupełnie fałszywych kierunkach, szukając szczęścia, satysfakcji życia, spełnienia w życiu, radości życia. Zwróciliśmy się w zupełnie fałszywych kierunkach i to powoduje, że żyjemy w napięciu, a nie w szczęściu. Nie? Bo zobaczcie, takie skupienie się na wykonaniu bardzo poprawnym zewnętrznych zobowiązań, zewnętrznych obowiązków, nie? Takie wymuszanie na sobie, to prowadzi człowieka do takiego życia w ciągłym przymusie. Nie? To nie jest życie, to takie życie nie daje satysfakcji. Nic dziwnego, że potem człowiek szuka ucieczki, szuka ulgi. Nie? Znowu ulgi szuka w takich zwykłych, prostych rzeczach. Najeść się słodyczy, napić się alkoholu, nie? Uciekać w narkotyki, w rzeczywistość wirtualną, w jakieś takie przyjemności bardzo prymitywne, nie? Czy w agresję, nie? No bo ciągły przymus, nie? Ciągle ja muszę coś zaliczyć, wykonać, prawda, żeby udowodnić, jak to ze mną wszystko jest w porządku, nie? A Jezus mówi, to nie tak, wszystko funkcjonuje, no tak do szczęścia nie dojdziecie. To nie jest tak, że zaproszenie, to nie jest tak, że Bóg zaprasza nas do relacji i że te relacje są uwarunkowane, prawda, wykonaniem jakichś zobowiązań. To zaproszenie Boga, to, że Pan Bóg zaprasza mnie do relacji, nie jest uwarunkowane, że ja wykonam jakieś warunki wstępne, że ja udowodnię, że jestem wart tej relacji, bo ja z definicji jestem nie wart tej relacji. Ja zostałem zaproszony do relacji z Bogiem jako kawał prochu.
I to Pan Bóg darem swego ducha, darem swego tchnienia, darem z siebie uzdalnia mnie do życia w relacji z Bogiem i z drugim człowiekiem. Ja sam z siebie nie jestem zdolny do jakichkolwiek relacji, ja sam z siebie w ogóle nie jestem zdolny do życia, do bycia, do istnienia. Jestem garścią prochu sam z siebie. I właśnie teraz my często wpadamy właśnie w takie fałszywe przekonanie, że to, że ja mogę być w relacji z Bogiem, wynika z tego, że ja to udowodniłem, nie? Tak jak faryzeusze, nie? Że myśmy udowodnili, że mamy prawo do relacji z Bogiem, a jakim prawem Jezus zasiada do wspólnego stołu z tymi, którzy nie udowodnili? I teraz skutek jest dramatyczny, bo skutek jest, zobaczcie jaki, że faryzeuszy nie stać na to, żeby siąść z Jezusem do stołu, przy którym siedzą celnicy i grzesznicy, bo oni nie spełnili warunków. Tylko że te warunki, jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, są wyłącznie wymysłem ludzkim. Że zaproszenie mnie do relacji z Bogiem i z innymi ludźmi jest bezwarunkowe. Bóg nie stawiał żadnych warunków, bo komu? Jak? Garści prochu? Garści prochu? Bóg sam sobą uzdolnił mnie do życia w relacjach i zaprosił mnie do realizacji tej zdolności. Zaprosił mnie do tego, żebym w ogrodzie rajskim żył w relacji z Nim i w relacji z drugim człowiekiem, którego postawił obok mnie, z innymi ludźmi, którymi mnie otoczył. Prawda? I żebym odkrywał w sobie tą zdolność, że dostałem taką zdolność, nie? Że to Boże zaproszenie do relacji automatycznie się wiązało z wyposażeniem mnie w zdolność do budowania tej relacji. Tylko że dostałem też wolność decydowania, czy ja chcę z tej zdolności korzystać, czy ja chcę w tych relacjach żyć, czy ja chcę. Istotne jest, czy ja chcę, prawda? No myśmy wzgardzili tym zaproszeniem, prawda? W ogóle poszliśmy w herezję samodzielności, samowystarczalności. No i teraz dalej tkwimy w tej herezji. My, faryzeusze, uważamy, że teraz musimy się sami uczynić zdolnymi do tych relacji. I teraz Jezus pokazuje, nie? Się pyta wyraźnie, nie? Mówi, co pochodzi z serca ludzkiego. No i cały ten katalog dzisiejszej Ewangelii. I to pokazuje, co naprawdę we mnie jest. I mówi, to czyni cię nieczystym, co jest w tobie. To, co jest w twoim sercu. Prawda? Sposobem na uzyskanie czystości nie jest zaliczenie jakiegoś zestawu zobowiązań. Nie? Tylko trzeba patrzeć w serca, ponieważ my świetnie się oszukujemy, my nie widzimy tego, co mamy w sercu, jesteśmy świetni w oszukiwaniu siebie samych, że z nami jest wszystko w porządku. To Pan Bóg prowokuje takie sytuacje, w których wyłazi ze mnie, co naprawdę mam w sercu. Wyłazi ze mnie cały ten katalog rzeczy, o których Jezus dzisiaj wspomniał. Warto sobie przeczytać, nie? Wyłazi ze mnie taki katalog rzeczy i on obnaża prawdę o moim sercu, nie? Jak bardzo jest zanieczyszczone, skoro jestem zdolny do takich rzeczy. I to, co czyni mnie niezdolnym do relacji, to właśnie to, co noszę w sercu.
Te wszystkie kłamstwa i zanieczyszczenia, wadliwe schematy, wadliwe przekonania i różne inne rzeczy, które są w moim sercu, cały ten chaos i rozwałka, które są w moim sercu. Dlatego Jezus przychodzi porządkować moje serce i stąd jest znak oczyszczenia świątyni, że On przyszedł oczyścić świątynię, tą świątynię, którą zbudował dla siebie Bóg, ludzkie serce. Przyszedł oczyścić, uczynić nas na nowo zdolnymi do życia w relacji z Bogiem i z ludźmi. Do tego zostaliśmy zaproszeni. Bóg, którego wierzymy, to jest Bóg relacji. Nie? To są relacje Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak silne, tak mocne, że wiążą Ojca i Syna i Ducha Świętego w jednego Boga. I my zostaliśmy do tych relacji zaproszeni i wyposażeni we wszystko, co potrzebowaliśmy, tylko że daliśmy się nasączyć zanieczyszczeniami, kłamstwami. Prawda? Nasze serce zostało przesiąknięte, przerośnięte właśnie takimi różnymi zanieczyszczeniami i stąd się staliśmy niezdolni do budowania relacji, stąd się staliśmy zdolni do wszystkiego tego, o czym mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, co niszczy relacje. No i właśnie jeżeli w moim codziennym zachowaniu prędzej czy później dochodzą do głosu takie rzeczy, o których mówi Jezus, to według Jezusa to obnaża prawdę o moim sercu. I teraz ja mogę iść w kierunku faryzeizmu, że im bardziej ze mnie wychodzą takie rzeczy, tym bardziej je próbuję tłumić, tym bardziej próbuję na zewnątrz się szczerzyć i zakładać maskę i udawać nie wiadomo jakiego porządnego, udowadniać sobie innym, jaki to jestem na zewnątrz poprawny i się nigdy tym swoim sercem nie zająć, a mogę przyjść do Jezusa i się przyznać, że takie rzeczy wypływają ze mnie i to oznacza, że w moim sercu jest wielka nieczystość, że potrzebuję Ciebie, Jezu, żebyś Ty czyścił moje serce. Potrzebuję Twego słowa, które oczyszcza. Potrzebuję przesiąkać, żeby Twoje słowo przesiąknęło, przerosło moje serce. Żeby Twoja prawda przesiąknęła, Jezu, i przerosła moje serce, żebyś Ty, który jesteś prawdą, przesiąknął i przerosnął moje serce, bo ono jest zanieczyszczone kłamstwem. I dopóki takie rzeczy, o których Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, wypływają ze mnie, dopóki właśnie są we mnie takie tendencje do pogardy wobec innych i tak dalej, to znaczy, że moje serce jest nieczyste, jestem niezdolny do relacji. I to, co mówi święty Jakub, nie? Że jak możesz mówić, że miłujesz Boga, którego nie widzisz, jeżeli nie miłujesz brata, którego widzisz, jeżeli nie jesteś zdolny do relacji z ludźmi, to nie jesteś też zdolny do relacji z Bogiem. To są te same relacje, jak ja was, nie? Jak ja was. Jezus to pokazał na ostatniej wieczerzy, pokazuje na każdej Eucharystii, że w tym wszystkim chodzi o to, że Bóg wchodzi ze mną w jakąś relację, w ten sposób zaprasza mnie do relacji ze sobą, prawda? I tym samym uzdalnia mnie, żebym ja tą relację naśladował z moimi braćmi i siostrami. Właśnie po to Bóg wchodzi ze mną w relację, żeby mnie uzdolnić tym wejściem ze mną w relację do bycia w relacji z nimi, z moimi braćmi i siostrami.
To jest wszystko powiązane, to jest jedność. To jest jedność. I to będziemy robić na wieki, będziemy w relacjach. Nie? I teraz zobaczcie, w życiu chodzi dokładnie o to, żeby to wszystko wynikało z moich relacji, żeby to nie było zaliczanie zobowiązań, tylko żeby to wynikało na przykład to, że ja się modlę, chodzę do kościoła, pochylam się nad Pismem Świętym, chodzę na adorację, żeby to wynikało z tego odkrycia, że ja, zwykły kawał prochu, popapraniec, obciążony grzechem pierworodnym, który popełnia błąd na błędzie, zostałem przez Boga zaproszony, żeby zasiadać z Nim na każdej Eucharystii przy jednym stole. Przy jednym stole z Bogiem. Ja, popapraniec. Ja, grzesznik. Ja, grzesznik, zostałem zaproszony do tego, żeby żyć w przyjaźni z Bogiem. To mnie czyni świętym i doskonałym. Nie moje wysiłki, nie to, że nie mam żadnych wad, nie to, że nigdy nie upadam i błędów nie popełniam, tylko to, że Bóg uparcie mnie zaprasza do relacji, do przyjaźni, do zasiadania przy jednym stole. I teraz ja się mogę w nieskończoność zajmować sobą, w nieskończoność mogę rozgrzebywać siebie, rozgrzebywać swoje życie, swoją przeszłość, swoje dzieciństwo, rozgrzebywać, jacy byli moi rodzice. Moi rodzice byli obciążeni grzechem pierworodnym, ja bym był zdziwiony, jakby nie popełnili żadnego błędu, a dali mi życie. I teraz nieskończone rozgrzebywanie siebie, swojej historii, nie wiadomo czego, to donikąd nie prowadzi, ja nie jestem w stanie tego zmienić. Natomiast mogę zobaczyć, że dziś jestem zaproszony do zasiadania przy wspólnym stole z Bogiem. Ja, właśnie taki, z taką historią, ze wszystkim. Ja właśnie taki jestem zaproszony do relacji, żebym wchodził w tą relację tak, jak dziś potrafię. I właśnie to z tej relacji dopiero czerpię. Dopiero z tej relacji z Bogiem czerpię zdolność do bycia w relacji. Więc jeżeli ja się nie zdecyduję tej relacji budować, tylko będę bez przerwy krążył gdzieś po opłotkach, to nigdy nic nie znajdę, nie zaczerpię. Prawda? I to właśnie o to chodzi, żeby to dostrzec, nie? Przestać się zajmować sobą i dostrzec tą niesamowitą informację, że wielki Bóg chce mieć takiego przyjaciela jak ja, grzesznik. I zaprasza mnie do przyjaźni, chociaż ja jestem w tej przyjaźni nieporadny. Po prostu mnie zaprasza, żebym w ogóle wchodził w przyjaźń z Nim tak jak umiem, a wtedy On mnie będzie wydoskonalał. On. Właśnie mnie wydoskonalają te spotkania z Bogiem, skupienie się na Bogu, nie na sobie. Prawda? Rozpamiętywanie dzieł Boga, które dokonał wobec mnie, a nie tego, co mnie spotkało, czy nie spotkało, co mam, czy nie mam, jaki jestem, czy nie jestem, prawda? Jacy są inni i tak dalej. Nie? Właśnie, więc my się skupiamy w ogóle w niewłaściwych kierunkach i teraz dopiero kiedy ja przeżyję właśnie ten pozytywny szok, tą radość, nie? Bycia zaproszonym do relacji z Bogiem, to ja będę miał radość z tego, że idę się modlić, że idę, prawda, na adorację, że idę na Eucharystię. Ja nie idę zaliczać obowiązków, ja idę się spotkać z przyjacielem.
I to samo dotyczy innych ludzi, nie? Ja swoje codzienne obowiązki, jeżeli będę w głębokich relacjach z innymi ludźmi, to swoje codzienne obowiązki nie będę wykonywał na zaliczenie jako niewolnik, tylko z radością, bo w ten sposób służę innym. Nie służę tym, z którymi wiążą mnie relacje. Służę swojej rodzinie, swojej żonie, swojemu mężowi, swojej parafii, prawda? Ludziom, z którymi wiążą mnie relacje. I to o to upomina się Jezus. To nas czyni czystymi i świętymi. Zdolność do budowania relacji. I najwyższa zdolność Boga do upartego odbudowywania tych relacji. Zobaczcie, że najwyższą moc Boga my poznajemy w tym, że myśmy przez grzech zniszczyli relację z Nim, a On tą relację odbudowuje uparcie. I my też tą moc mamy, upartego odbudowywania relacji. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, nie? Że jeżeli wiąże nas przyjaźń, to wtedy jak ja się o ciebie zatroszczę, to mi to sprawia radość. To już nie jest na zaliczenie. Prawda? I to jest szczęście, radość Boga, do którego jesteśmy zaproszeni. Właśnie, natomiast jeżeli właśnie w codziennych sytuacjach wypływają ze mnie rzeczy, o których mówi Jezus, to trzeba zrozumieć, że moje serce jest jeszcze zanieczyszczone, ja potrzebuję w relacji z Jezusem to moje serce doświadczać oczyszczania mego serca, przemieniania mego serca. Tego, co obiecał Bóg ustami proroków, że ja będę stwarzał w was nowe serca, nie? Będę dawał wam swoje serce, serce z ciała, serce zdolne kochać, nie? Tylko że żeby Bóg mógł to robić, to ja potrzebuję spędzać z Nim czas. Nie? I kółko się zamyka. Właśnie, więc nie czyni mnie nieczystym to czy tamto, nie? To ja noszę nieczystość sobie, ja potrzebuję być wewnętrznie oczyszczony, nie? Tylko chodzi o to, żebym się do tego przyznał, nie? Żebym przestał, prawda, narzekać, że to ktoś mnie sprowokował, to mnie zdenerwowała żona, to mnie zdenerwowali parafianie, prawda, zdenerwował mnie proboszcz, zdenerwowała mnie teściowa. Ty się zdenerwowałeś. Jakbyś nie nosił w sobie nieczystości, to byś się nie denerwował. To byś potrafił kochać, jak kocha Bóg. Właśnie. I to trzeba się przyznawać do Jezusa do tego. Bo On właśnie chce nas oczyszczać wewnętrznie, żebyśmy ostatecznie mieli w sobie Jego radość i satysfakcję, nie? Radość i satysfakcję, nie? Właśnie o to chodzi, żeby to, co ja robię na zewnątrz, wypływało z tego, co ja noszę wewnątrz, a nie żeby było zewnętrznym zaliczaniem jakichś zobowiązań i później podbijaniem sobie bębenka, że jak zaliczyłem to, tamto i owamto, to nie wiadomo, jak jestem lepszy od innych. Właśnie na tym polega, że jestem takim samym grzesznikiem jak wszyscy, nie? I odkrywam właśnie tą niezwykłą informację, że Bóg zaprasza mnie do relacji, bo w tej relacji chce mnie oczyszczać. Moje oczyszczenie nie jest skutkiem moich wysiłków, tylko skutkiem mojego trwania w relacji z Jezusem.
Tak, tylko że później w codzienności mi się chciało korzystać z tego oczyszczenia, które Jezus we mnie sprawia. Nie? Później w codzienności mam okazję sprawdzać, nie? Że jestem w stanie budować te relacje z ludźmi, tylko żeby mi się chciało te relacje budować. Żeby mi się w ogóle chciało te relacje budować. O to warto się modlić. O to właśnie warto się modlić, nie? Żebym przestał żyć w pogardzie dla innych, bo są gorsi ode mnie. Nie? Że z Jezusem to chętnie do stołu siądę, ale z tym, z tamtym, z owantym to już nie. To znaczy, że ciągle ze mną coś jest nie tak. Że ciągle potrzebuję oczyszczenia. I miłość Jezusa polega na tym, że On chętnie będzie moje serce oczyszczał, tylko że mu dał szansę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.